I to jest ta właśnie taka fajna cecha nubuku. Zmienia się i stał się w końcu diagonalny i można po nim po prostu pisać. A wcześniej nawet przecież dźwięk jest inny. Cześć, siemano, Cezar z tej strony. Dzisiaj poradnik, jak wyczyścić buty z nubuku. Jest to w sumie dość spontaniczny film, nie planowałem go. Spowodowany on jest jednym z komentarzy napisanym przez widzów tego kanału, widza dokładniej, i tym, że kupiłem takie buty. Są to buty Represent Alpha Sneaker Boot. No i wyszedłem w nich raz, mam tutaj pod domem budowę, trochę je uwaliłem i stwierdziłem, że to dobry pomysł, żeby właśnie połączyć te dwie rzeczy i zrobić dla Was poradnik, jak czyścić buty z nubuku, bo nie jest to najprostsze. Chyba jest to jedna z najtrudniejszych rodzajów skóry do trzymania w odpowiednim porządku, ale jest z tą skórą tak jak z kobietą. Jeżeli ją się dobrze zajmujesz, to ona po prostu przy tobie rozkwita i daje z siebie pełnię swoich możliwości. Więc zacznijmy może od tego, że sam nubuk jest jednym z trzech głównych rodzajów skóry, bo wyróżniamy skórę licową, skórę zamszową i skórę nubukową. Skóra licowa no to taka zwykła gładka, którą pastujecie, a nubuk jest to rodzaj skóry włosowej, tak samo jak zamsz. To są dwa rodzaje skóry włosowej, ale taka ciekawostka, że zamsz i nubuk tak naprawdę jest ten sam płat skóry, z tym, że zamsz jest od strony wewnętrznej, czyli jak mamy płat skóry ściągnięty z zwierzęcia, to tam ta strona odmięśniowa, która jest wypolerowana, wyszlifowana tak naprawdę, to z niej robi się zamsz, z tej strony jest zamsz, a z drugiej strony, jak polujemy tą stronę, czyli tak jakbyśmy sobie tu polerowali naszą skórę na zewnętrzną, no to wtedy wychodzi nam nubuk. Co jest bardzo fajną taką cechą nubuku, to jest na pewno to, co możecie zobaczyć na tych butach. I to jest ta właśnie taka fajna cecha nubuku, że jak go przecieramy, to on zostawia te takie smugi. To jest właśnie to, że włoski układają się w inną stronę, w inny sposób. I nie bez kozery wziąłem tutaj ze sobą Travisy. Oczywiście Travisy są w idealnym stanie, ale ten poradnik też bez problemu można zastosować do Travisów. Więc dlatego one się tutaj pojawiły. Wracając do tematu nubuku, nubuk jest najbardziej szlachetną odmianą skóry, jest też najcięższą i najtrudniejszą, najbardziej kosztowną w produkcji, przez co zwykle wyroby z nubuku są droższe i zwykle uważane za bardziej high-endowe. No, domyślam się też dlatego właśnie Travisy zostały wykonane z nubuku. Przejdźmy teraz szybko do pielęgnacji i użytkowania nubuku. Najważniejsze zasady użytkowania nubuku są takie. Jeżeli kupujesz buty z nubuku, to przed pierwszym wyjściem czy przed pierwszym założeniem jej na nogi od razu spryskaj je preparatem ochronnym, na przykład, to nie jest sponsorowane, ale to jest jeden z lepszych preparatów ochronnych, Tarrago Nano Protector, czy jakimkolwiek takim preparatem, który chroni przed wilgocią. Zasada numer 2 jest taka, że nubuk nienawidzi wody.
I tak naprawdę jeżeli pomoczysz swoje buty z nubuku, to one na stałe mogą zmienić już kolor. Niekoniecznie muszą, ale jest wysoce prawdopodobne, że tak się stanie. Dlatego unikaj wychodzenia w wilgotne dni, mokre, czy w ogóle kiedy pada deszcz, nie mówiąc o jakimś tam śniegu i tak dalej. Jeżeli wyszedłeś już i ubrudziłeś swoje buty z nubuku, no to istnieją dwa sposoby czyszczenia tego nubuku. Pierwszy lightowy na sucho i drugi hardkorowy na mokro. Hardkorowy oczywiście na cięższe plamy. Większość lightowych zabrudzeń jesteś w stanie usunąć takimi dość popularnymi środkami, jakimi są na przykład szczotka do zamszu i nubuku, czy gumka specjalna do zamszu i nubuku. Może być to zwykła gumka, taka jak do ścierania ołówka tak naprawdę. Tylko taka jest troszeczkę twardsza, jest też większa, więc gumka, szczoteczka. Pocierasz miejsce, które jest brudne na początku gumką, a potem szczotkujesz szczotką. Jeżeli pomogło, to zajebiście. Jeżeli nie pomogło, no to trzeba przejść do punktu drugiego, czyli czyszczenia hardkorowego, o którym powiem i zaraz pokażę, jak to robić. Do czyszczenia na mokro, czyli tak zwanego czyszczenia hardkorowego, przydadzą nam się na pewno miska z wodą, dwie szmatki, jedną polecam zwykłą bawełnianą, drugą z mikrofibry i jakiś cleaner. Ja polecam Tarrago Leather Care. Najlepiej, żeby to był specjalny preparat do skóry. Jeżeli jesteś w stanie znaleźć preparat do nubuku, to w ogóle zajebiście. Nie wiem, czy takie są, aczkolwiek ten jest całkiem w porządku. No i oczywiście uważamy, żeby jak najmniej tego buta narażać na kontakt z wodą. Teraz jak już mamy omówioną część teoretyczną, bierzemy się za czyszczenie buta. Pokażę Wam to krok po kroku. Wstęp, a potem przyspieszony proces tego, jak to idzie. No i oczywiście efekt końcowy. Oczywiście będziemy myć tą górną część. Jeżeli chodzi o podeszwę z gumy, no to myślę, że nie trzeba tutaj Wam za dużo mówić. Myślę, że po prostu to można umyć wodą, tylko właśnie zapatrzyć, żeby nie zahaczyć tej górnej części. Zanim przejdziemy do mycia buta, chciałem Wam pokazać, że ten nubuk nie zmienia koloru po dotknięciu palca, więc jego struktura włosia została naruszona i ona się już nie zmienia pod wpływem dotyku. Mam nadzieję, że to naprawimy, przynajmniej w jakimś stopniu. Zacznijmy od tego, że po prostu ten brud, który jest tutaj w takiej grubej warstwie, ściągniemy sobie za pomocą szczotki. Ja na początek używam szczotki ze średnio twardym włosiem i ten zaschnięty brud ścieram z buta. Teraz, tak jak widzicie, ścieram te większe plamy gumką, bo chcę, żeby jak najmniej potem tego syfu powchodziło w środek buta. Muszę przyznać, że buty wyglądają już dużo lepiej, ale dalej są takie szarawe, Są brudne miejsca, nie są jednolite, więc teraz bierzemy się za czyszczenie na mokro. Używamy preparatu w taki sposób, że nakładamy małą ilość na szmatkę i po prostu wycieramy buty. Będzie widać, gdzie po prostu preparat jest, gdzie go nie ma, a następnie bierzemy drugą część tej szmatki i mokrą, delikatnie wilgotną ścieramy preparat z butów. A na koniec wszystko wycieramy ścierką z mikrofibry, bo ona bardzo dobrze zbiera wilgoć. I zostawiamy na godzinę. Musimy wziąć pod uwagę to, że nubuk jest takim preparatem, który mocno jest higroskopijny, bo mimo tego, że nie lubi wody, to jest higroskopijny i wciąga ten preparat, więc trzeba co jakiś czas dokładać ponownie, nakładać go na szmatkę. Teraz musimy wziąć szmatkę, namoczyć ją wodą, jak najwięcej odcisnąć i tą delikatną szmatką wytrzeć wcześniej nasączonego preparatem buta. No i dobra, wygląda na to, że starliśmy już większą część, chyba wszystko nawet, tego preparatu z buta. Więc teraz jeszcze raz przetrzymy sobie go szmatką i na koniec mikrofibrą, żeby zebrać już naprawdę ostateczną wilgoć z niego i zostawiamy na godzinę. Zacznijmy od przodu. Pierwszy but skończony. Zajmiemy się butem numer 2, ale to już zrobimy poza kamerą. Oba buty są już umyte, teraz zostało nam poczekać około godziny i będziemy je szczotkowali. Minęła godzina, but wysechł, skóra delikatnie zmiękła, ale dalej nie ma efektu diagonalnego. Dlatego teraz będzie trzeba ruszyć te włoski. Można to robić, można próbować szczotką, ale po takim myciu to raczej szczotka dużo nie da, więc możecie próbować albo tą częścią gumowymi włoskami, ale dla mnie, moim zdaniem najlepsza jest gumka. Więc delikatnie skrapujemy całe buty gumką. Wytarłem już całe buty gumką, teraz szczotką omiatam resztki. A, zapomniałem znowu o języku. I na koniec przecieramy jeszcze tą częścią szczoteczki do zamszu i nubuku.
Buty już zostały przetarte szczotką, teraz ostatni etap. Wyszczotkowanie szczotką z delikatnym włosiem. Jeszcze krótkie słowo podsumowania na koniec. Buty udało się przywrócić naprawdę mega dobrej kondycji. Co prawda domyślam się, że jest to też zasługa tego, że są one wykonane z naprawdę bardzo dobrych materiałów, ponieważ ich retail to było 400 funtów. Więc domyślam się, że tak jak mówiłem, skóra jest dobrej jakości. Nie zmienia to faktu, że wydaje mi się, że z większością nubuku, obchodząc się w odpowiedni sposób, możemy doprowadzić praktycznie do bardzo zbliżonego stanu do tego pierwotnego. Oczywiście tego samego raczej nie uzyskamy, ale jest to bardzo, ale to bardzo zadowalający efekt. Co jeszcze warto powiedzieć, to to, że jeżeli nie musicie czyścić swoich butów z nubuku, to czyść na mokro, to czyście je na sucho, bo czyszczenie na sucho naprawdę jest najlepsze i jeżeli będziecie tylko i wyłącznie czyścili buty na sucho, to jesteście w stanie je utrzymywać w idealnej kondycji cały czas. Nie wychodźcie w nich na dwór, impregnujcie je. Ja zaraz będę psikał swoje nanoprotektorem. I teraz dla Was ostatnie ujęcie, prawdziwy końcowy test tego, jak zamsz zmienia się i stał się w końcu diagonalny i można po nim po prostu pisać. A wcześniej była kappa. Aż by się chciało napisać 8 gwiazdek. To co? To było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i pamiętajcie, keep it fucking lit.